Witajcie moi kochani, jestem doginig i witam was na moim kanale. Dzisiaj gramy Minecrafta na tym świecie. Taki domek w ogóle tutaj się dzieje. Co jest? No, mamy za dużo rzeczy w E Q, ale mamy siedem żelaza. A nie, nie siedem, jedenaście. Idziemy przepalać. Nie mamy domu. Co wie? Ale to jest dobry moment na reklamę. No czy ty możesz? To jest dobry moment na reklamę mojego TikToka. Widzowie. Wbijajcie mojego TikToka doginig. Identyko. Heniu! Jak ty żeś się tam znalazł? Heniu, pomogę ci, Heniu. Heniowi trzeba pomóc. Myślę, że da radę. Heniu! Chodź, Heniu, idziemy. Po to robiłem tylko te schody. Nie, żeby ze serce, żebym ja tylko wszedł. Pomogłem Heniowi, no. Co? Pomogłem Heniowi. Widzowie. No co, Heniu, się tak na mnie patrzysz? Maciek. Nie, to Heniu jednak. Się mylą, za dużo ich. Nie. Lecimy tu. No to Heniu się tak patrzysz. Heniu, ja tu mieszkam z tobą. Tylko nie mój. He, he. A kurde. Nie zauważyłem. Siema, Heniu. Wchodzę ci do głowy i widać, że nic nie ma. Czekaj, ja tu mam ci podręcznik ci dam. Serio? Nie mam podręcznika. To jest kilofu. Wypierdzielaj mój dom. Teraz ten dom, który widzicie, to nadal dom. Heniu zostanie bez... To już jest Maciek. Wypierdzielaj stąd. Raz, dwa. Co za debil.
O, za debil. Heniu. Czy ten debil znowu tu przylazł? Chodź tu, Heniu. Nikogo nie zabił. Ej, koci. Widzowie. To się kameruje. Znowu. Nieważne. No, okej. Nie piec. Sorry, że nic nie mówię, bo jestem taki. Wiecie jak. Taki, czyli jaki. Głupkowaty. Czemu głupkowaty? Bo jestem debilem. Czemu jestem debilem? Nie wiem. Nie, nie mam kataru. Nie, no nie, nie mam taki debil ze mną, no ale... Co ja właśnie o nie powiem. No, no, spoko mam to. Tak. Robię jest czy nie? Łóżko. To. No serio nie ma węgla. Oj, widzowie. Ojej, oj, mysiek, czterdzieści cztery, kochani, miau. Nadeszła niedziela, buty jak pada. Co ty debilu? Debil. Bije Maćka jeszcze mnie. No czy to może być węgiel? Mhm, miau, miau, miau.
Dobra, nie, nie, nie grałem tu. Nic a nic. Nie grałem. Znowu dwudziestominutowy film będzie, bo już sześć minut minęło. O Jezu, jak ten czas szybko leci. Sobie. Widzowie, serio wam mówię, czas tak szybko leci. Ło, ho, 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 ho. Tutaj. A nie. Nie ma tu nic. I po co ja tu właziłem? Wow, jak daleko. O matku. Nadeszła niedziela. Czekajcie, widzowie, bo miałem iść po wun. Albo nie chcę mi się łazić. Widzowie, nie. Ojeju, brat mi łazi. I, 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 i. Jakiś debil weszedł. No, mam nadzieję, że sobie. Sobie. A, przepalić. Mi się drewnem, bo czym innym. Kilof muszę jeszcze zrobić. Tego. Kilo, wiadro. No i będę miał drugą tarczę albo łopatę. Dobra, widzowie. Fajnie. Nie chcę mi się segregować, widzowie, nigdy nie segreguję. Rozumiecie?
Trochę się stresuję, bo do kuzyna dzisiaj jadę. Pozdrawiam cię, kuzynie. Pewnie teraz nie wiecie, który kuzyn, ale kuzyn taki. Dwóch kuzynów, bo jeden ogląda, drugi nie. Ale pozdrawiam was. <laughs> Serio się stresuję, widzowie. Nie wiem, co jest. Najlepszy przyjaciel też miał do mnie przyjechać. Co nie, widzowie. A nie wiadomo, czy on przyjedzie, bo, bo, ma, bo się stresuje. I się wstydzi. Ogólnie nie wiadomo, czy przyjedzie. Pewnie teraz nie ogląda, ale też go pozdrawiam. Jednego i drugiego, bo drugi też ogląda. A pierwszy nie. To muszę pozdrawiać tutaj wszystkich. Nie, ale pozdrawiam was wszystkich. No. Kuzynów, nie kuzynów. Przyjaciół, nie przyjaciół. Dobra, wszyscy to są przyjaciół. Okej. Większość ludzi, połowa świata, nawet cały świat nie wie. Wy to słyszeliście? To jest moc. Co jest? To już. Tak szybko. Oh my god, widzowie. Jak ten czas szybko leci. A przepaliło mi się? Przepaliło się to. No czy te debile w ogóle? Nerwam. To wie, Jezu, ja się tak stresuję. Ja się boję. Aż mi ciarki przeszły. Teraz trzy chlebki mogę zrobić. Nie. Flint to mogę zrobić. <gasps> Biorę to.
Ty, rozwal się. O, jest! Teraz wiecie, co ja chcę zrobić. Nie, nie podpalić. Ej, w sumie? Podpalić to ten, ten dom. Czekajcie, ja się przyszykuję. Podpalam dom. Jak przejdzie na trawę, to od razu gaszę, bo przeciwko mój dom. No wiatr rozwolą. Powiedzmy, a ja sobie siedzę w domu, co nie? <laughs> Robię sobie porządek w eku, nie? Tak jak normalnie, co nie? Tarcza, bang, bang, tutaj żarełko. Wychodzicie na dwór, a tam ci się pali sąsiadowi dom, co nie? O matko święta, co się dzieje? O matko, o matko, o matko, o matko, nie? Podchodzicie do tego domu, wchodzicie szybko. Tu się pali, tu już dziura, siema, Aniu. Widzicie, patrzycie, czy tu nikogo nie ma, jesteście właśnie strażakami. Albo żeby się bardziej paliło. Żeby się bardziej paliło, to palę w środku. Chcę bardziej. Oła! Nie, nie tu. Dobra. Dobra, dobra, pali się, pali się. Mocniej się pali. Wchodzicie. Uff, uff, co jest, co się dzieje? Nie? Chcę się właśnie też strażakami. Kurde. Pali się, nie? Przyjeżdża normalnie straż swoim strojem, co nie? Przyjeżdża taka straż. Takie. Wiu, wiu, wiu. A tutaj się pali. Masz, Heniu, masz. Wchodź do środka. O Jezu, ty, nie ma jak przejść. O matko. Co jest? Weź gaś. Dobra. Co jest? Pali się jeszcze. Ale to pomogło. Pozwól. Prawie, że w ogóle. No.
Trzeba, trzeba zabrać tą chatę. Kurde. Nie pal się już. Kurde, tu się zaczyna palić. Ja cię kręcę. Ej, przy, przychodzi ten villager, tego mieszkaniec z tego domu, co nie? Tak przychodzi. Nie? Tu, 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 tu. Dzień dobry, sąsiedzie. Co tu się stało? Co jest? Sąsiad? Puk, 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 puk. O, sąsiad. Cześć sąsiad, co tam? Co co się stało z moim domem? Wiesz może? Tak, tak. Dzisiaj się w ogóle zapalił rano. Dzisiaj ten dom zapalił. Co? Zapalił mi się? Widać. No nie. Tyle go budowałem. Widzowie, to się szesnaście minut trwa. Dobra, mniejsza. Nie. A tu się jeszcze pali, co nie? A! Sąsiad! Sąsiad! O Jezu, Chryste. Pali się! Co? Jak? Co? Jeszcze się pali! Halo! Ratunku, sąsiad, pomóż! Jezusie, Chrystusie, ja muszę zeżreć. No co chicken, co się tak na mnie patrzysz? Jeszcze się pali. Co jest? Co jest? Jesteś strażakiem. Co szczętnie zniszczy. O, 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 jeszcze się pali. Mm. Mm, dlaczego? Co jest? Pochodnią zgasiłem. Czekaj. Znowu się pali. A nie się pali.
O ty debilu. Co debilu? O ty debilu. Hm. Biorę. Tylko serio to. Idę. A to przeze mnie. O ty debile. O ty debilu. Przemieniłeś się. Ty gnoju. Zasmarkany. Co za debil. Widzowie. A, nie. Widzowie. To jest z tą wioską. Wszystko ten tego jest. Dowiecie się w kolejnych odcinkach. Tak, to już koniec. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli to, to zostawcie łapę w górę. Bo jak nie zostawicie, to nie zostawicie. Widziałem, że robicie duże y, wyświetlenia na moim kanale. W pierwszym shortcie mam już piętnaście wyświetleń. W pierwszym filmie z tego Minecrafta, z tej wioski mamy już... Co my mamy? Mamy... W pierwszym filmie już mamy sześć wyświetleń, więc to dobrze. I mam nadzieję, że pod tym filmem zrobimy też dwadzieścia wyświetleń. Skaczę po łóżku. Dobra, więc widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Jak były codziennie filmy, to już jest przerwa, bo jutro, pojutrze i kiedy? I chyba po pojutrze nie będzie filmów. Dobra, nie ma. Jutro może nie będzie chyba. Może. Albo może jutro. Nie, jutro będzie film z kuzynem. Ja sobie wyłączę, pozwólcie, że wyłączę. Będzie jutro film z kuzynem. Może, nie wiem. Może jutro film z kuzynem. Nie wiadomo, widzowie.
Mm, po pojutrze możliwe, że nie będzie filmu. Nie wiem, zobaczymy. Jak nie wrzucę, to nie wrzucę. Jak wrzucę, to wrzucę. Więc widzowie... A, nie nazwałem świata w ogóle. Dobra, to my kończymy ten film. Pa, pa! Pa, pa, pa. A, wpadajcie na TikToka doginig. To tyle, pa!